Moje przypuszczenia z poprzedniego odcinka, który mogliście zobaczyć z Pet Simulator X, chyba się sprawdziły, ponieważ Preston zaktualizował grę i mimo iż Eat a Pet update'ik jakby został, bo jest to jakby teraz świat regularny w grze, to ikonka i nazwa gry wróciła do normy. Pet Simulator X, tutaj dalej nie ma, moi drodzy, informacji o update'ach i jak sobie wejdziemy również tutaj, to pokażę wam, że ikonka gry, co ciekawe, również została zmieniona na taką defaultową, na tą normalną default ikonkę, tą basicową, która zawsze praktycznie była, kiedy nie było aktualizacji. Więc jak widzicie, po tym wszystkim możemy wnioskować, że Pet Simulator X nie będzie miał już więcej aktualizacji i że giereczka się po prostu skończyła. W tym sensie, że nie będzie już po prostu więcej update'ów. Naprawdę szkoda mi osób, które wydały na tą grę masę robuxików. Czym spowodowane jest to, że Pet Simulator X nie ma już update'ików? No oczywiście jest to spowodowane tą oto giereczką Happy Pet Game. Gierka prawdopodobnie zmieni jeszcze swoją nazwę, aczkolwiek nie wiem. I mamy tutaj taki opis: A game about happy pets. They are so happy. Czyli giereczka o szczęśliwych petach, one są bardzo szczęśliwe. Będzie to pewnie swego rodzaju Pet Simulatorek. Jak widzicie, update'ik trzy godziny temu, a więc uwaga, cały czas nad tą grą są prace i prawdopodobnie jeszcze w te wakacje wyjdzie, a jeśli nie, to do końca tego roku na pewno, jeśli nie wyszłoby w wakacje. I mamy tutaj grupeczkę Big Games Pets i jest to oficjalna grupa, moi drodzy, Big Games. Zobaczcie, dwadzieścia dwa miliony plus tutaj jest użytkowników. Jest to oficjalna grupa, mamy Prestona, więc jest to oficjalna giereczka i to prawdopodobnie właśnie przez tą grę Pet Simulator X, no nie będziemy już aktualizacji, bo twórcy skupiają się na nowej giereczce i podejrzewam, że jakbyśmy sobie zobaczyli teraz tutaj deweloperów, to większość z nich, no dokładnie tak, siedzi w studio i pracuje prawdopodobnie, no właśnie nad tą giereczką. Dajcie znać, czy czekacie na tą grę, jestem mega ciekawy. Ja myślę, że na pewno będzie to ciekawe zagrać sobie w taką giereczkę, bo jestem ciekawy, czy będzie ona lepsza od Pet Simka X i czy powtórzy jego sukces, no bo w sumie Pet Simulator X miał być najlepszym połączeniem, bo był połączeniem jedynki i dwójki, więc jak Preston chce to teraz przebić i co, tam będą te same peciki co teraz i trzeba będzie wszystko od nowa robić? Czy jakoś będzie możliwość może przetransferowania sobie naszych pecików ukochanych do tamtej giereczki? Jestem naprawdę mega ciekawy. Myślę, że możemy sobie otworzyć tutaj te jajka, które mi zostały. Buściki odpalone, także zobaczmy, może jeszcze jakiś huge nam dropnie. Mamy update hype gifta i dwa takie Sailor Eggi, więc otwórzmy sobie je jeszcze i otwieramy sobie, moi drodzy, najpierw update hype gifta i uwaga, uwaga, co będzie, co będzie, proszę, proszę, coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego i uwaga! I tylko Party Penguin niestety. Nic nam tutaj nie oddało, to niestety szkoda, szkoda. Ale mamy jeszcze Sailor Eggi do otworzenia, otworzymy sobie je za chwilkę. Dajcie znać, widzowie, co o tym sądzicie, czy czekacie na Happy Pet Game'a, czy będziecie grać w tą grę, jak wyjdzie, czy też nie. No ja myślę, że sobie troszeczkę być może w nią pogramy, sprawdzimy sobie ją na pewno na live'ie, czy odcinki będę nagrywał. Nie wiem jeszcze w sumie, ewentualnie może kilka, zobaczę, zobaczę jak mnie giereczka wciągnie, bo nie wiem, szczerze, ciężko jest mi szczerze powiedzieć, bo nie wiem, czy ta giereczka mnie tak samo wciągnie jak Pet Simulator X, czy nie. Zobaczymy, zobaczymy jakie mechaniki tam będą, co tam trzeba będzie robić, jaka będzie grafika, jaka będzie mechanika.
No, to wszystko od tego zależy. Po części nie ukrywam, jestem trochę nahypowany, bo zawsze fajnie jest zagrać nową giereczkę, także nie mogę się doczekać. Teraz wam się jeszcze tutaj na końcu wyświetlają liki, jakie mamy z tej giereczki. Możecie ocenić na ich podstawie też, co sądzicie już o tej giereczce, bo nie ukrywam, że są to dość no, modele przypominające generalnie to, co mamy w obecnej gierce Pet Simulator X, więc naprawdę jestem ciekawy, co nowego będzie Preston robił w Happy Pet Game, co tam będzie nowego, jakie mechaniki. No naprawdę tutaj może być no wiele możliwości, jest wielkie pole do popisu, no ale zobaczymy, jak to będzie. No i najbardziej mnie ciekawi, czy będzie można sobie jakoś te peciki przesłać. A teraz jeszcze na koniec otwórzmy sobie te Sailor Eggi. Otwieramy sobie tutaj to jajeczko i oby tutaj coś dobrego dropnęło. Proszę, coś dobrego, proszę, huge, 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 huge. I niestety mamy zwykłego Sailor Sharka, ale mamy jeszcze jednego Sailor Egga. Także uwaga, otwieramy sobie to jajko i proszę coś dobrego, proszę, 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 na koniec, na koniec giereczki, proszę. I no niestety również Sailor Shark. Więc jak widzicie, do samego końca w tej gierce za bardzo szczęścia do huge petów nie miałem z tych jajek i z gifcików. No ale trudno, no wiadomo, szansa na nie była mega mała. Korzystając z okazji, że nagrywam ten odcinek, chciałbym wam powiedzieć, że wypuściłem nowe koszuleczki. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj jedną z nich na sobie teraz ubraną. Koszulka grupowa mojej nowej grupy na Robloxie Playbee Studio i jest ona również dostępna w wariancie niebieskim i czerwonym. Być może dodam więcej kolorów, więc jeżeli byście chcieli jakiś wariant koloru, który no chcielibyście kupić, a nie ma go, to możecie napisać propozycję w komentarzu, to być może również taką koszuleczkę z takim kolorem dodam. No i też nie wykluczam w przyszłości oczywiście dodawania więcej ilości koszulek. Robiłem ją sam tą koszuleczkę, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Starałem się ją zrobić, żeby była jak najlepsza. Także mam nadzieję, że koszuleczki najnowsze na grupie wam się spodobają. Jeżeli chodzi o ten odcineczek, to będzie to już chyba wszystko. Ja wam życzę oczywiście miłego dnia, wieczorka lub nocy, w zależności od kiedy oglądacie ten film. Trzymajcie się, no i cześć!